Raz, raz.
Cześć wszystkim!
Dzisiaj przyjechaliśmy, żeby zamykać sezon ślubny.
23 roku mamy jeszcze niedokończoną sprawę z Marceliną i Darkiem.
I've never hit a girl.
Musimy zrobić sesję plenerową. Jesteśmy w Jastrzębiej Górze. Pogoda.
Jest słoneczna.
A co najwięcej, mamy dużo pomysłów. Mamy <laughs> dużo pomysłów na sesję.
Standing on your two knees, baby.
Eugenia będzie robić w naturalnym świetle, w zachodzącym słońcu, a ja spróbuję
Tell me, what do you need? Oh, stand up on your two feet, baby.
zrobić troszkę inaczej, bo dzisiaj użyję lampę błyskową z softboxem.
That's how it's got to be. You hit me! You want me to be your mother, but you know I'm too young, too young.
Chcieliśmy co prawda parę młodą rozbierać, a nie ubierać, ale tu na odwrót wyszło.
You want me to be your sister, but